Dzień dobry Państwu, Piotr Niedoszytko, Klinika Rehabilitacji, Gdański Uniwersytet Medyczny. Oczywiście pacjent po zawale serca nawet powinien uprawiać sport. Pytanie tylko pozostaje, co rozumiemy przez uprawianie sportu, bo rozróżniamy sport rekreacyjny, który wykonujemy sobie dla przyjemności, ale mamy też do czynienia ze sportem wyczynowym, gdzie głównym celem jest osiągnięcie wyniku, wygranie medalu. Różne są też dyscypliny sportu. Mamy piłkę nożną, podnoszenie ciężarów i tu, jeżeli już wchodzimy w szczegóły, pojawiają się pewne ograniczenia. Zależy to po pierwsze od tego, kiedy ten zawał był, czy są planowane dalsze na przykład plastyki naczyń wieńcowych, czy pacjent cierpi na niewydolność serca, jak intensywnie zamierza planować trening i czy to jest sport rekreacyjny, wyczynowy, czy mówimy tutaj o sportach siłowych, wytrzymałościowych. To wszystko należy indywidualnie ocenić. Najlepiej w takim przypadku, jeżeli pacjent planuje rozpoczęcie czy powrót do sportu po zawale serca, żeby skontaktował się ze swoim kardiologiem czy też lekarzem sportowym i wspólnie wtedy można podjąć decyzję, kiedy ten powrót do sportu powinien nastąpić, jak on powinien wyglądać, bo te treningi trzeba też oczywiście odpowiednio rozplanować, rozpisać cały plan treningowy, być może wykonać dodatkowe badania diagnostyczne i wtedy jak najbardziej do takiego sportu wrócić można. Czasami wymagana jest zmiana intensywności czy zmiana dyscypliny sportu. Oczywiście i tutaj znowu musimy się zastanowić o tym, o jakim sporcie mówimy, tak? Są takie dyscypliny sportu, które można uprawiać przy pewnych schorzeniach, a przy pewnych schorzeniach nie można. Tak na przykład, jak wspomniany przed chwilą, zawał serca. Są natomiast dyscypliny, które dyskwalifikują z każdego rodzaju uprawianego sportu. To jest na przykład zapalenie mięśnia sercowego, to są na przykład niektóre elektryczne choroby serca, takie jak zespół Burgadów, zespół długiego QT. I wtedy niestety większość sportów, jeżeli mówimy o sporcie takim wyczynowym, sporcie nastawionym na wyniki, na zdobywanie medali, wygrywanie zawodów, niestety te choroby dyskwalifikują pacjenta z uprawiania takiego sportu wyczynowego.
To pytanie trudne i złożone. Na pewno na początek warto zastanowić się, czy w rodzinie nie występowały jakieś niepokojące sygnały, zgony w młodym wieku, niewyjaśnione omdlenia, utraty przytomności, czy zawodnik w przeszłości nie miał jakichś omdleń związanych z wysiłkiem fizycznym. Potem przystępujemy do standardowego badania lekarskiego. Warto wykonać EKG, ocenić to EKG, zwłaszcza żeby dokonał tego kardiolog czy lekarz sportowy z doświadczeniem właśnie w kardiologii sportowej. I na podstawie wywiadu rodzinnego, na podstawie badania EKG, czy ewentualnie dodatkowo badania ECHO, jeżeli takie będzie wskazanie, można ocenić, czy taka choroba jest prawdopodobna, czy nie i ewentualnie uściślić, potem poszerzyć diagnostykę. Natomiast zawsze rozpoczynamy od, jeżeli coś nas niepokoi, od wizyty u lekarza, który się w tej kardiologii sportowej specjalizuje, będzie miał najlepszy wgląd w to, co się może nam przydarzyć. To bardzo częsty temat, z którym zgłaszają się pacjenci, zwłaszcza w ostatnim czasie po pandemii. I tutaj dobrej odpowiedzi właściwie na to pytanie nie ma, bo z jednej strony mamy dużo osób, które robią te badania z powodów takich czysto formalnych, żeby należeć do związku sportowego, brać udział w oficjalnych zawodach, czy uzyskać licencję niektórych związków sportowych, trzeba wykonać pewne badania i to jest kwestia czysto formalna, określona przez ustawę o sporcie. Tam jest konkretna lista badań, które należy wykonać. Natomiast bardzo istotnym jest też to, żeby zastanowić się, czy ze względu na nasze zdrowie, na nasze bezpieczeństwo takich badań wykonać nie należy. I tutaj oprócz tych badań, które są wymagane prawem, warto u osób, które mają więcej niż 35 lat, wykonać ocenę lipidogramu, ocenić ryzyko sercowo-naczyniowe. Oczywiście, jeżeli pacjent czy zawodnik prezentuje jakieś schorzenia przewlekłe, to należy zawsze sprawdzić, na jakim one są etapie, czy nie występują jakieś zaostrzenia, czy wskazania dodatkowej diagnostyki. Tutaj znowu zależy to od tego, jaki sport mamy zamiar uprawiać, na jakim etapie jest nasza diagnostyka nadciśnienia i dyslipidemii. Jeżeli chodzi o nadciśnienie, to jeżeli jest ono uregulowane, to nie wyklucza ono z prawie żadnych dyscyplin sportu. Jedynie sporty wybitnie siłowe, takie jak rzut młotem, rzut dyskiem czy trójbój siłowy, mogą być przeciwwskazane w przypadku nadciśnienia U pacjentów z nadciśnieniem obarczonych dużym ryzykiem sercowo-naczyniowym, pacjentów z powikłaniami narządowymi. Natomiast nadciśnienie jako takie z większości sportów nie dyskwalifikuje. Natomiast ważna rzecz, to nadciśnienie musi być kontrolowane. Muszą być wartości ciśnienia opanowane, pacjent musi mieć rozpoczęte leczenie. Tutaj też warto, żeby tym leczeniem kierował lekarz, który ma znajomość medycyny sportowej, dlatego że część leków stosowanych w nadciśnieniu może wpływać na wyniki sportowe. Trzeba wtedy te leki odpowiednio dobrać, żeby takiego problemu nie było. Natomiast jeżeli ktoś jest zawodnikiem już na wyższym poziomie zawodniczym, takim, który może podlegać kontrolom antydopingowym, tutaj też należy ten fakt uwzględnić, te leki trzeba odpowiednio dobrać i wtedy problemu nie ma. Jeżeli chodzi o dyslipidemię, problemy z cholesterolem, to jak najbardziej są one wskazaniem do uprawiania sportu. Natomiast też ważne, żeby taki zawodnik został oceniony, czy dyslipidemia nie spowodowała już na przykład rozwoju miażdżycy, a przez to nie zwiększyła ryzyka na przykład zawału. Tak? I tu znowu musimy się udać do swojego lekarza, ocenić lipidogram, ocenić ryzyko sercowo-naczyniowe i zależnie od tego, jakie to ryzyko zawału czy innych powikłań naczyniowych jest, trzeba albo rozpocząć dalszą diagnostykę, albo można spokojnie rozpocząć trenowanie sportu. Cukrzyca jako taka nie jest przeciwwskazaniem do żadnego sportu. Powikłanie cukrzycy już tak. I tutaj kolejny <laughs> raz jak mantrę będę powtarzał, że trzeba najpierw udać się do swojego lekarza, do diabetologa, który prowadzi pacjenta, lub do lekarza sportowego, ocenić właśnie, czy ta cukrzyca nie spowodowała jakichś powikłań, takich jak na przykład polineuropatia wegetatywna, nie spowodowała szybszego rozwoju miażdżycy, choroby wieńcowej i wtedy można rozpocząć trenowanie sportu. Należy natomiast pamiętać, że wysiłek fizyczny wpływa na kontrolę cukru. Zarówno może nam obniżyć poziomy cukru i wtedy trzeba dostosować poziomy leków, poziomy ilości przyjmowanej insuliny, czy pory posiłków, rodzaje posiłków, ale też paradoksalnie duży wysiłek fizyczny, siłowy, izometryczny może nam poziomy cukru podbić w górę, co jest rzeczą paradoksalną, o której się nie zawsze pamięta, a co też stwarza zagrożenie. Także jeszcze raz powtórzę, cukrzyca nie stanowi przeciwwskazania do sportu, natomiast przewlekłe powikłania cukrzycy, niekontrolowana cukrzyca już tak. I znowu trzeba udać się do swojego lekarza, żeby sytuację zdiagnozować, ustawić i można bezpiecznie rozpocząć trenowanie.
Stosowanie suplementów diety dla sportowców to w ogóle bardzo taki ciekawy temat i bardzo, bym powiedział, przereklamowany. Większość suplementów diety, które są sprzedawane w sklepach z suplementami, nie ma udowodnionego działania, nie ma udowodnionej skuteczności. Natomiast bardzo często raportowane jest to, że te substancje, te preparaty bywają zanieczyszczone różnymi substancjami stymulującymi, sterydami i mogą być potencjalnie niebezpieczne. Stąd stosowanie preparatów jest z jednej strony nie do końca często skuteczne, z drugiej strony może być niebezpieczne, jeżeli mamy preparaty, które nie są do końca sprawdzone, nie mamy pewności, co jest w środku. Zawsze warto się zastanowić, czy tak naprawdę my tych suplementów potrzebujemy, zwłaszcza jeżeli chodzi o takie suplementy stosowane typowo na siłowni, jakieś suplementy białka czy inne mające wpłynąć na wzrost naszej masy mięśniowej. Natomiast absolutnie odradzałbym stosowanie suplementów, których celem ma być zmniejszenie masy tłuszczowej ciała, tak zwanych fat burnerów. Większość z nich ma niekorzystny wpływ na układ krążenia i nie należałoby ich stosować nie tylko u osób z chorobami układu krążenia, ale w ogóle. To też bardzo ciekawe pytanie, dlatego że sporty walki kojarzą się nam zawsze z boksem, karate, generalnie twardym, męskim sportem, który związany jest z dużą ilością obrażeń. No i tutaj pojawia się problem, bo często w kardiologii stosujemy leki, które wpływają na krzepliwość krwi. Od zwykłego, dostępnego bez recepty kwasu acetylosalicylowego, nawet często reklamowanego w telewizji, poprzez leki przeciwpłytkowe stosowane po plastyce naczyń wieńcowych, czy leki przeciwkrzepliwe stosowane u pacjentów z migotaniem przedsionków, po zatorowości płucnej, po epizodzie żylnej choroby zakrzepowo-zatorowej, czyli po zakrzepicy. I w takim przypadku każdy uraz jest związany z większym ryzykiem krwawienia. I to nie chodzi o krwawienie jakieś takie banalne z nosa, ale na przykład ciężkie urazy głowy, które mogą być związane z krwotokami domózgowymi, które mogą stanowić zagrożenie życia. Natomiast sporty walki też mogą być uprawiane w formach tak zwanych bezkontaktowych. Tak uprawiają sport zawodnicy do 12 roku życia. Są zawody prezentujące formy bezkontaktowe i tam tego zagrożenia nie ma. Dodatkowo sporty walki bardzo często związane są z dużą intensywnością treningu siłowego, treningów izometrycznych i tam już występują oddzielne przeciwwskazania w niektórych schorzeniach, takich jak na przykład niekontrolowane nadciśnienie tętnicze, nadciśnienie tętnicze z powikłaniami narządowymi czy niewydolność serca.
Te sporty robią się coraz bardziej popularne w ostatnim czasie. Każdy marzy o tym, żeby na jakąś taką okrągłą rocznicę typu 30, 40 skoczyć ze spadochronem, zanurzyć się głęboko w oceanie. Natomiast tutaj też zawsze należy się zastanowić, czy jest to aby naprawdę dobry pomysł. Ocenić nie tylko nasze zdrowie, ale i wydolność fizyczną. Praca nurka porównywana czasami bywa do pracy górnika gdzieś głęboko w tunelach. I jeżeli nie mamy odpowiedniej wydolności fizycznej, a planujemy jakieś ekstremalne naprawdę nurkowanie, a nie tylko zanurzenie się 2 metry pod wodę, żeby oglądać rybki, to warto też skonsultować się z lekarzem, ocenić nasze zdrowie, tym bardziej, że do niektóre organizacje nurkowe do tych podstawowych certyfikatów, podstawowych uprawnień nurkowych nie wymagają badań lekarskich w sensie formalnym, wystarczy nasze oświadczenie o stanie zdrowia, co daje takie złudne poczucie, że to taki sport, który właściwie nie ma żadnych zagrożeń. Natomiast jeżeli pacjent choruje na choroby układu krążenia, zwłaszcza jeżeli to są schorzenia związane z ryzykiem omdlenia, utraty przytomności, to zawsze należy się zastanowić, czy taki sport jest czymś, co na pewno jest dla nas bezpieczne, skontaktować się ze swoim kardiologiem lub lekarzem sportowym i podjąć wspólnie decyzję. To temat jak najbardziej na czasie, tym bardziej, że upały afrykańskie wkraczają do nas coraz bardziej regularnie. Ważne jest przede wszystkim nawodnienie. Tak, rzecz banalna, o której bardzo często się zapomina. Sport związany jest z większą utratą płynów. Musimy te płyny uzupełniać i to uzupełnianie płynów musi być dobrze zaplanowane. Musimy poznać nasz organizm, wiedzieć, ile tej wody wypacamy. Warto też uzupełniać nie tylko samą wodę, ale także elektrolity. Trzeba pamiętać, że z potem gubimy elektrolity, gubimy sód, gubimy potas, które są bardzo istotne w funkcjonowaniu zarówno zdrowego człowieka, a osoby, która przyjmuje leki kardiologiczne i cierpi na schorzenia układu krążenia, ta waga tych elektrolitów jest jeszcze ważniejsza. Tak? Takie utraty elektrolitów mogą powodować zaburzenia rytmu, mogą być groźne nawet dla życia. Także przede wszystkim należy się nawadniać, należy pamiętać o odpowiednim ubiorze. Tutaj szczególna uwaga, wrócę do pytania z cukrzycą. Pacjenci, którzy cierpią na cukrzycę z powikłaniami narządowymi, takimi jak polineuropatia wegetatywna, muszą pamiętać o tym, że czasami mogą nie odczuwać prawidłowo temperatury, mogą prawidłowo nie odczuwać pragnienia, no i wtedy muszą zwrócić szczególną uwagę na to, żeby w sposób taki bardzo rygorystyczny, w sposób taki nieoparty o odczucia, a o czysty rozum, kontrolować to, w jaki sposób się ubierają i jak się nawadniają przed takim treningiem.
Nie ma schorzenia, które dyskwalifikuje z ruchu. Warto zawsze się ruszać, ruch to zdrowie, natomiast warto to robić z głową. Warto zawsze odwiedzić swojego lekarza, zastanowić się, jaki sport jest dla nas właściwy, warto do tego sportu się przygotować, zaplanować treningi, tak żeby ten ruch był naprawdę dla nas zdrowiem. Nie warto podlegać zbyt dużym emocjom, stawiać sobie celi, które nie są naszymi celami, a są celami z Instagrama, z Facebooka czy wyznaczonymi przez celebrytów. Każdy ma swoje zdrowie i o nie dbać musi, dlatego warto się ruszać, ale ruszać się z głową.